Drugie liceum w obrazach wielkich mistrzów, czyli 35 fotografii, na których nauczyciele i młodzież odwzorowują dzieła słynnych malarzy, doczekały się publikacji. Właśnie wydano album w nakładzie 500 egzemplarzy. Pomysłodawczynią projektu jest Aneta Solińska, nauczycielka wiedzy o kulturze i historii sztuki w drugim liceum ogólnokształcącym w Chrzanowie.
Projekt Drugie Liceum w obrazach Wielkich Mistrzów zaczęliśmy realizować w roku 2016 i wtedy w ciągu 3 miesięcy powstała większa część prac, około 25. Kolejne powstawały na bieżąco. Ostatnia praca dołączyła do galerii w 2018 roku i wtedy narodził się pomysł, aby wydać publikację, która zawierałaby wszystkie powstałe prace. Założeniem projektu było przeniesienie obrazów wielkich mistrzów na język fotografii i zastąpienie postaci na obrazach przez nauczycieli i uczniów drugiego liceum. Chciałam, aby obraz stanowił aluzję do nauczanego przez nauczyciela przedmiotu, albo decydować miało fizyczne podobieństwo nauczyciela bądź ucznia do postaci przedstawionej na obrazie.
Zdjęcia realizowano w Powiatowym Młodzieżowym Domu Kultury w Trzebini, w pracowni Fotoklubu Trzebińskiej Kinematografii. Karol Mroziewski udostępnił pracownię fotograficzną i służył pomocą techniczną.
Proszę Państwa, poza godzinami lekcyjnymi, poświęcając na tą pracę, na twórczą pracę, na koncepcję, na oświetlenie, na sprawy techniczne, na wymyślanie również, na współpracę z panią profesor i moją skromną osobą w aspektach czysto już tylko technicznych, fotograficznych, że miała szansę doświadczać tego, co doświadczają dzieci i młodzież, kiedy odwiedzają centralną placówkę w Polsce, gdzie wychodzą stamtąd przekonani, że bez wiedzy i nauki nie ma szans na rozwój.
W planach jest kolejna edycja projektu.
Tak, jestem zaszczycona, że mogę brać udział w takim projekcie jak pokaz lekcji anatomii doktora Tulpa.
Wybierając szkołę, skłoniła mnie do tego inicjatywa wernisażów. I myślę, że to jest świetna inicjatywa, aby reklamować szkołę i mam nadzieję, że w następnych latach wernisaże się powtórzą.
Obrazy były eksponowane już m.in. w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Chrzanowie, w Centrum Handlowym Max czy na pikniku parafialnym w Kościelcu.
W piątek, 20 września, odbył się wernisaż wystawy Drugie Liceum w obrazach wielkich mistrzów w galerii Na Piętrze w Moksir w Chrzanowie. Pretekstem było wydanie albumu, który został wydrukowany dzięki wsparciu finansowemu Starostwa Powiatowego w Chrzanowie.
To, co mój przedmówca powiedział, to jest przybliżanie sztuki w sposób taki nieszablonowy. W odpowiedzi jakby na obecnie panujące czasy trzeba iść w tą stronę, żeby przedstawiać młodzieży tą kulturę, tą twórczość w sposób atrakcyjny dla nich, z zaciekawieniem. Także to się świetnie Państwu udało i serdecznie tego gratuluję Pani i Panu, Panie Dyrektorze. Jakby wyrazy wielkiego uznania. Szanowni Państwo, ja mam też nadzieję, że podczas realizacji tego projektu nikt nie ucierpiał, bo jak studiowałem publikacje, mamy tam twórczość Caravaggia, gdzie niektórzy skończyli bez głowy i mam nadzieję, że jednak to obyło się bez szkód. Oczywiście to tak tytułem żartu, natomiast puentując, Szanowni Państwo, wielkie wyrazy podziwu i uznania przy takich projektach zawsze możecie liczyć na wsparcie Starostwa Powiatowego.